Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Gamer OMG i witam na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars z Virezem
Siemaneczko!
i z Lejomanem.
Siemanko!
O, łaś, oh shit, shit, shit. No. No.
Ta Bi chyba jest dobra. Nice.
Lecisz.
Już biegnę. Znaczy lecę.
Lecisz, Virez. Brawo, Virez. Oh my god.
Oni są zaspoceni. Jak w Fortnite.
Nice.
Ja ciągle ginę.
Let's go.
Let's go!
Berle idzie.
Co dzieje?
Oh no.
Dostali, dostali! Biegnę.
Ale gdzie ty podajesz?
No. O. Strzelam! Nice.
Nice, gamer. Brawo.
Wires.
Wirezek. Robi tu wszystko. Musisz to. Musisz to zrobić.
Ginie. Zapewne.
Możecie też wpadać do mojego kuzyna, nie?
Podaj do mnie!
Let's go. Zagraj ponownie.
Kto był gwiazdą gry?
Zagraj ponownie.
Kto był gwiazdą gry?
Jak zwykle Skiller strzelił dwie bramki. To było pytanie do was. Co panowie, czy wam się to podobało? Napiszcie w komentarzach. Oh my god. Oh shit, oh shit.
Fuck, ci są chyba już mniej ogarnięci. Znaczy tamta runda to była easy, ale tamta poprzednia to nie.
Sosi Jopi wygrał.
To jest mój znajomy. Ja go ciągle widzę. Ja jak ciągle gram, to zawsze z nim.
Kogo? Sosi Jopi?
No.
Szybko!
Podaj!
I skille, proszę państwa, gol!
Ten najgorszy gracz.
Nie no, to były tylko takie żarty. I w razie zasubskrybujcie nasz kanał.
Nasze.
Nasze kanały.
Co zrobił? Jaka obrona?
Tak.
Napiszcie w komentarzu, czy to było piękne obronięcie, bo to było super obronięcie. Mistrz.
Jak to słyszycie, napiszcie w komentarzach słowo sosna.
Niestety. Ale my się nie poddamy.
Robimy. Zagraj ponownie.
Oki.
Okidoki.
By mi się zaraz rozładował telefon, ale zdążyłem.
Udało się nam.
Czyja to ładowarka?
Oh my god.
Twoja.
Ty mi odłączyłeś?
No.
What the...
Fuck. <laughs>
What? To było bardzo piękne, co on zrobił.
Rzucam piłkę.
Do kogo?
Już do nikogo.
Nie. Brawo. Robisz to.
Eee! Zabił.
Niestety oni są od nas lepsi.
To są chyba knuty najgorsze.
Gale z lewej.
Gale, okej.
Pomóżcie.
B na północy.
Przynajmniej znasz kierunki. A nie tak jak...
Na razie lipa.
Bina północy.
Lejoman to chyba powinien zostać komentatorem piłki nożnej.
Obronienie!
Lejoman wybij. No ale nie tak! Nie! Co to było, ludzie? Teraz, ludzie, spróbuję. Nie, Ginem nie.
Gramy nadal zadymę, czy nie?
Tak.
Proszę Państwa, otwieram karnet zadymiarski, mam 100 tych monetek. Lejoman się żegna i nie gra.
To do widzenia!
Dobra, dawaj, gramy duo.
Bye! Sorry. Tylko nie wiem, czy ja będę kampił, bo mam trochę dużą rangę.
Ja mogę wziąć Shelly na 22 randze i nie będę kampił. Bo ja jestem prosem. Oki. Dawaj.
Ogólnie to długo nie nagrywałem, bo miałem przerwę.
Dawaj, Wires. Dawaj, brawo, Wires. Dawaj, podjeżdż.
Weź tego tatu. Pomóż! Dobra, będzie leżał, leży.
Dobra, ja Jeskę podjeżdżam.
Jakiś typ mi pomógł.
W dupę.
Nice.
Okej. Oh my god. To było piękne zagranie.
Ogólnie Gamer OMG miał chwilową przerwę, ale już wrócił.
Tak. O, mamy przekichane. Mamy ludzie przekichane. Mamy ludzie przekichane.
O nie, ginę.
Ale dobrze było drugie miejsce.
Jakieś puszki tu wpadają.
Let's go. Zasubskrybujcie nasz kanał.
Przypominam nasze.
Tak. Kanał
Zasubskrybujcie kanał Wirezy i Lejoman i
Gamer OMG.
Nie, nie gadaj, że ty zginiesz. Patrz, ja uciekam.
Ja uciekam, ale chyba nie dam rady.
No, przerąbane. Przerypane masz. Nie, patrz, co teraz zrobimy.
Co ja robię?
Właśnie ja tego kuwa nie wiem. Ja w sensie powiedziałem kuwa. To nie jest przekleństwo, ludzie. Przypominam.
To musi być family friendly.
Ale dobrze było teraz. Spróbuję wziąć Jackie.
Akurat ja chciałem wziąć, to ja sobie weź. Postać. Crowem może.
No, dawaj, Crowem zagraj. Będziesz szybki. Dobra, idź na tamtą...
Szybki jak McQueen.
Idź na górę. O Jezu, kruka mam. Kruka mam. Na ogonie. Ty, dawaj kruk kontra kruk. Chciałeś do mnie?
Co napiszę ogólnie w komentarzach: truskawka, dajemy serduszka.
Chciałeś? To było bardzo dobre zagranie dla Skillera. Tak jak kto pierwszy zginie od trucizny? Nikt. Oj, MZ. Dawaj. Uciekaj.
Uciekam. Sorry, ale muszę.
Ja będę próbował. Nie, nie mam jak, nie mam jak. Na dół uciekam. Gdzie ty jesteś?
Zostałem zatruty. Biorę cuba.
Ty jesteś po drugiej stronie mapy.
Biegnę do ciebie.
Ja też. O, siema.
Siema.
Dobra, jak już jesteśmy przy sobie, to można dojść. Dobra, skoro mamy przyjętego, jakby to powiedzieć, hej Granda mamy przyjętego.
Ja nie mogę się w ogóle doczekać sezonu trzeciego rozdziału drugiego.
W Fortnite.
Bo to może być mocne.
Dojedź, dojazd. Ty go od jednej.
Ale ucieka.
Brawo. Brawo, Wires. Co będziemy mieli za 25? Okej.
Niestety mamy bardzo dziwny klub. Możecie dołączyć do nas, to nie my go wymyśleliśmy, ale no, możecie dołączyć. Mam nadzieję, że uda wam się dołączyć. Mamy 25 tysięcy pucharków i 269. Niestety 69. Dobra, gramy dalej.
Jak coś, to Lejoman tego nie wymyślił, po prostu tu był jeszcze inny dowódca i dlatego.
Tak. I wyszedł. I nas opuścił z taką dziwaczną nazwą. Dobra, lecimy!
Lecimy, nie śpimy.
Lecimy virez.
Po zwycięstwo. Chyba nie po zwycięstwo, bo mam laga.
Dlaczego ty śpisz? No atakuj!
To biegnę, człowieku.
Tak. Nasz klub jest od...
Ta Piperka jest bardzo dobra i mnie zabiła.
Ile? Nasz klub jest od 10 tysięcy, a więc można dołączyć trochę dużo.
Ale może niedługo zmienimy.
Nazywa się XXL Kutasy.
Na szczęście to nie my wymyśliliśmy tą nazwę, a więc nie ma co gadać na nas. Teraz mamy przerąbane, bo -2. Ale ja...
Ja -4.
Łajaj. Ale patrzcie, co ja teraz wezmę.
O.
No, możecie cały czas dołączać, czekamy na was.
Dowódca naszego klubu nas opuścił i przez to ja dostałem koronkę w klubie.
Tak. Dobra.
Szybko, dawaj.
Jedziesz, Rosa. Jedziesz!
O, kroła mam.
Crow ci nic nie zrobi. Najpierw...
O, kolejna ma Star Powera.
Ja też mam.
Jakaś szalona.
Ale ja też mam.
Jakaś bandorielka.
No wiem.
Ty ją od jednej, ja ją od drugiej.
Tworzę krzaka. Krzaka stworzyłem.
A jej tu nie ma.
Chodź może do mnie. Chodź do mnie, do krzaka. Stworzę krzaki.
Ten kurde tworzy krzaki.
Jak w Minecrafcie.
Ten musi ciągle gadać o tym głupim Minecrafcie.
Uciekaj!
A co myślisz, że ja robię? Przecież uciekam.
Mój przyjaciel.
Uciekaj. Uciekajmy. Chodź za mną. Chodź do krzaczka.
Tyle jeszcze teamów to powinni się powybijać, o nie?
No.
Ja chyba po tej rundzie zmieniam na Dynamajka.
Ojejo, jak to się stało, że ja ulta nie użyłem? Mi powinno ludzie ulta użyć, ale nie.
0.
Minus 0 nie jest źle, ale też nie jest dobrze.
Może nie jest jakaś to mocna ranga, ale 7. moc i gadżet.
Tak. Ja też mam gadżet do niego, bo ostatnio mi dropnął z Megaboxa i do Barleya. Jak chcecie, możecie w komentarzach napisać własną nazwę klubu, a my może do niego dołączymy.
Bo to XXL, nie dokończę wyrazu, bo to nieładnie. I tam może opuścimy ten klub. Ale Joman go usunie.
No. Tak. Będziemy mieli lepszy klub niż jakiś XXL.
W ogóle ta...
XXL to jest rozmiar. To jest rozmiar <laughs> Lejomana. On ma taki mały rozmiar. Wy to rozumiecie? Jak można mieć taką... O nie, zginąłem! Ratuj mnie! Przyjacielu!
Jeden leży. Patrz na to!
Patrzcie na to. Czekaj na mnie. Nie możesz zginąć.
Jeden leży!
A!
Robisz! Robisz! Robisz!
Dojeżdżam go.
Robisz!
Jest! Co to było, ludzie, za zagranie?
Plus 9 puszek!
I dajcie suba za ten filmik, łapkę w górę i super komentarz, ludzie.
I pamiętaj...
Pamiętajcie o komentarzu Sosna.
Nie! Truskawka!
I Sosna.
Jak napiszecie truskawka plus sosna, przypniemy serduszko. No to siema.
I pamiętajcie o nazwie, o napisaniu nazwy waszego klubu, a my może do niego dołączymy. Dlatego żegnajcie, dajcie łapkę i komentarz.
To jeszcze skończyłem.
Talarara.